Siemanko widzowie, dzisiaj jest już drugi odcinek, w sumie trzeci, i, bo, bo ja tam wrzuciłem akcję, jest cywka też, dzisiaj sobie gramy w tą gierkę i przejmujemy całą mapę, no dobra, nie całą, nie da się całej, a, bo my będziemy mieli sojusz, co nie? I opłaca się nas subować? I opłaca się nas subować? Bo będzie kozacko, ja jestem zielona, a ty? No. No bo nie, po prostu nie nagrywasz. No ty dzisiaj, nag... no aż tak nie widzę, żebyś nagrywał. Dobra, nieważne. No dzisiaj jeden, ale na wczoraj na przykład nie. To my... Ja chyba też. A jaki masz kolor? O, siema. Tylko ja sobie pójdę postawić na środek, ale nie rozwalaj mnie. Dobra, bo my mamy sojusz. Ja sobie tutaj postawiłem cewkę Tesli. Trochę jej terenu wziąłem do... Jak? Nie, to są linie. To są linie, o. Chodź. Okej. Ja ciebie też nie zabiję. O. Ja robię... O nie, no. Ja się trochę ci wjechałem. Troszkę. Ja, wo... ja będę wokół tego, co twoje rozwala. Tylko ja to od, od ideo wymienię. O, dobra widzowie. Odcinek będzie, mam nadzieję, że fajny, nie? Mam nadzieję, że wam się spodoba. Ej, no właśnie. No, o nie, no nie, no klika mi się. O, o pięć razy to mogę odebrać. No, wyrzucamy. Poczekaj. Dobra. Zamień się swojego awatara. Ej, w sumie jestem swoim awatarem, bo ja mam skina Goku. Ej, gość na mnie pod... nie podjeżdża! Gość nie podjeżdża! Pomóż! Nie! Mnie podjechał! Widzowie, pomóż mi!
Jest! Dobra, teraz przyjmuję ten teren, co on mi zabrał. Widzowie. Dobra, przejęty. A ty, a da, ej, patrz na moje. Widzowie, zobaczcie, jakie widzowie. Ej, a widzisz? Patrz, a, a patrz na mnie, widzisz? Widzowie, patrzcie, tam na górę. I uwaga. Puh! O nie, czerwony podjeżdża mnie. Musimy go rozwalić. Ej, widzowie, czerwony mnie podjeżdża, jak widzicie. Idę go rozwalić. A może coś się więcej odzywaj do widzów moich, co? Matku! Jest! Uff, zabiłem go, widzieliście to, widzowie? Ale ja wszystko... Oj, oj, ej, pa, ej, patrz na moje procenty, patrz na moje procenty. Widzicie jak... Patrz na moje procenty. O, ale wezmę. Patrz na moje procenty. Tu. Nie, nie zapomniałem. Właśnie przed chwilą do nich mówię. Uuu, widzowie, widzieliście? Co nie ty zapomniałeś o moich widzach. Mam sześćdziesiąt, mam sześćdziesiąt trzy widzów. No, w sensie subów. Chciałbym, widzowie, dobić sto na sto. Na sto? No, mam dziesięć dopiero. <laughs> Ja już dawno miałem dziesięć.
Tatuś.
No ja do, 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 do.
Tatuś.
Dobra, dobrze widzowie.
Nie.
Dobrze widzowie. Idź! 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 No nie no, widzowie, zginąłem. No i macie. No i widzowie, przepraszam za moją siostrę. Przepraszam za moją siostrę. O, w ogóle się, tu jest niebieski. Ej, czy niebieski jest właśnie najsilniejszy? No bo jestem obok niego się zrespiłem. To le-, lecę go rozwalić. Dobra. Widzowie, lecę go rozwalić. O, może postawię w, ni-, w nim cewkę Tesli. Dobry pomysł, widzowie. To nie? Dobra, tutaj sobie. Yy, cewka Tesli. Stawiłem w nim cewkę Tesli. Hm. Teraz będzie przejmowała. Moja cewka Tesli. Ja wiem chyba, widzowie, co robi ta dmuchawa. Spowalnia przeciwnika. Mi się wydaje. O nie!
Dobra, wi- widzowie, dobra, patrzcie widzowie, jak go rozwalam. Ty jeden. Nie, no zabił mnie. <laughs> Dobra. Dobra. O, prezent. Nie no, on tu idzie. Dobrze, przyjadę go, przyjadę go. Przyjechałem. Przyjechałem widzowie niebieskiego. A jaki masz kolor? Okej. Głupi krok. O, cię widzę jakiś tam. Hm. Coś cię zabił? Szkoda, że w sumie śmieszne, że nie... Tu się nie da samemu zabić. Bye! Idź! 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 Widzowie, przepraszam, siostra mi wchodzi, ona, ona nie ogarnia. No dobra, nieważne. O, mój kawałek, idę po niego. Zamknięty. Biorę mój kawałek, otaczam go. Dobra, wracam. Nie! Uff. <laughs> Co zrobię? Dobra, widzowie, przepraszam za siostry. Poczekajcie, pójdę zamknąć drzwi. Dobra, zamknąłem. E, dobra, widzowie. A, a odezwij się coś, powiedz, a masz coś do powiedzenia do moich widzów? Bo ty w ogóle nic nie masz do mówienia. Dobra, widzowie. Dobra, tutaj obrót. Odbieram. Dobra, obrót. Spin, widzowie. Mam na... A jak oglądacie mnie i nie macie suba, to proszę dać suba, co nie? I mu też. Dobra. Lecę, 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 lecę. On nie ma, on mówi, że... O, teraz może dać dosyć wzrostu. Dobra, widzowie. Dobra, jak zginę, widzowie, jak zginę, to kończymy odcinek. Dobra, widzowie? Widzowie, jak z... Pokonałeś pomarańczowego? U- uciec? O, ale ja teraz przyjmę. Jesteś różowy? Uf, dobra, bo myślałem, że jesteś gościem. Bo chciałem sobie wziąć duży teren, ale myślałem, że jesteś gościem i bym mnie rozwalił. Dobra, widzowie, patrzcie. Patrzcie na mój procent tam na górze. Na górze, ty też możesz patrzeć. Widzisz, ile ja przejmę teraz.
Tutaj postawię sobie cewkę Tesli. Oni trochę jej zjadły. Puu! O! Ale pojechałem. Gdzie jesteś? O, już dużo, dużo masz. Ej, walczymy czy nie? Dobra. Widzowie, patrz, teraz sobie tak jadę. I skręt, widzowie. Zobaczcie. No wiem, wiem, Jarosław. Ja tylko mogę się do ciebie zbliżyć? Żebyśmy siebie dotykali? Dobra, tutaj idealnie to wymierzę, idealnie to wymierzę. Żebyś nie stracił. Dobra. Wymierzyłem. Teraz wracam. Teraz wracam i dobra. Zabiłeś? Dobra. Widzowie, to jest... Jeszcze nie... A, co? Czemu miałem pokazane, że mogę otworzyć spina? A tutaj! O P prezent jakiś. Odbierz. Mm. Jak to było? A, dobra, chyba wiem, że to było O P prezent. Nie wiem, sam już nie wiem. Dobra, widzowie. Ja sobie kręcę spinami. O, cewki Tesli, one się, one są dobre. Cewki. Bo one mi się bardzo przydadzą. Dobra, kolejne. O, kolejne cewki Tesli, one są dobre, widzowie, bo wiecie, co one robią. Przejmują sobie same teren. Kolejna! Ile mam tych cewek? O, siedem, to jest dobrze. Ja tutaj się bardziej... Nie, no zab- zginąłeś, naprawdę. Gdzie zrespiłeś? Który cię zabił? O nie, pomarańczowy wjeżdża na mój teren. Pomarańczowy wjeżdża na mój teren. Ty jeden! Skurczybyku! Ty jeden skurczybyku! Pi. Wywalaj z mojej... Wywalaj! Jest! Zabity, widzowie. E... I teraz mogę chyba dokończyć swój plan. Tak, teraz mogę zrobić mój plan. Dobra, widzowie, patrzcie, patrzcie na to. A, ten plan... No patrzcie na to, mój plan już jest ukończony. Puu! Mój plan jest ukończony. Jaki masz kolor? A ty jesteś niebieski? O nie, bo mam z jakiegoś niebieskiego. No. O! I zemsta będzie słodka na tobie, wiesz? Zabierz mojego kuzyna. Teraz będzie po tobie, widzowie, to nie. Bo nie będzie, widzowie. Nie wiem, czy jest wi- czy jesteście widzami lub widzkami, ale chyba jakaś fanka pania.